Gramy wielkiego chowanego w galerii z zadaniami i utrudnieniami, a ja szukam.
Każdy losuje po jednym zadaniu i po jednym utrudnieniu.
Sęk w tym, że nie mam bladego pojęcia, jak oni wyglądają, a na schowanie się macie jedynie dwadzieścia minut. Czas, start!
Ja jestem sprzątaczem. Yeah. Kocham sprzątać.
Ja, jak widzicie, przebrałem się za pracownika budowy. Kask jest, gogle Carrera są, kamizelka, że tak powiem, odblaskowa jest. Styropian na ocieplenie budynku.
Nie wiem, czy widać, ale jestem dostawcą jedzenia.
Typie, mów na mnie księżniczka i twój telefon ciągle drinka.
Jak dobrze słyszeliście, wylosowaliśmy jedno utrudnienie i jedno zadanie do wykonania, więc zobaczmy, jakie mamy zadanie. Wysyłasz podczas chowania zdjęcie na grupę. Oh shit.
Moim utrudnieniem jest to, że muszę chodzić w zwolnionym tempie.
Musisz przybić trzydzieści piątek różnym osobom. Easy, easy, realnie easy.
Wiesz, jakie wylosowałem utrudnienie?
Jakie?
Że muszę chodzić w zwolnionym tempie.
To dlatego tak chodzisz. Myślałam, że na mnie czekasz. Dobra, teraz ja. Wejdź do sklepu i zachowuj się, jakbyś był pracownikiem przez minimum trzy minuty. I strefa, gdzie się chowasz, do wylosowania. O kurna.
Moje utrudnienie? Musisz przymierzyć jakieś ubranie i poprosić kogoś o jego ocenę. Dobra, czyli trzydzieści piątek, a potem przymierzyć jakiś ciuch i poprosić kogoś o ocenkę outfitu.
Muszę dostać maczę za darmo, ale to muszę, to jest moje zadanie. Macza za darmo. Hmm.
Moim utrudnieniem jest chodzenie w zwolnionym tempie, a zadanie zrobienie pięć fiflaków. Jedyny minus jest taki, że strasznie się rzucam w oczy, a ja się z tą kamerką czuję jak vlogerka.
Rozumiecie to? Nie dość, że muszę udawać pracownika, a jestem dostawcą, to jeszcze strefa, w której się chowam. Wylosowałam kurna sklep i jeszcze udawać tam, że jestem pracownikiem? Przecież ja jestem dostawcą.
Dzień dobry, mam na imię Jagódka i idę obecnie ogarnąć swoje włoski, bo są w tragicznym stanie. Idę się zapytać pani, czy byłaby szansa wymiany peruki. Wróciłbym po tą perukę za niedługo.
Najgorsze zadanie na świecie. W sensie, zarąbiście, wypiję sobie maczę, ale kto mi w tych czasach kupi maczę za darmo? Jeszcze influencerowi, a może sprzątaczowi ktoś kupi?
Dzień dobry, proszę pani. Mam jedno pytanie. Ja nagrywam chowanego.
Mhm.
A jak widzi pani, moja peruka nie jest jakiejś super jakości.
<laughs> Tak.
Zobaczyłem, że ma pani piękną perukę blond.
Mhm.
Czy ja bym ją mógł pożyczyć na dosłownie godzinkę?
Nie ma sprawy.
Naprawdę? O wiele lepiej wyglądam.
No.
Super, to dziękuję w takim razie najmocniej.
O, dobra, zapytamy się, czy jak posprzątam, to czy dostanę maczę za darmo? Dobra, zapytam się zaraz. A tobie może wyczyścić coś tutaj?
Jest elegancko. Kurczę, tą sukieneczkę może bym jeszcze jakoś zmienił, bo tak... Taka jest ledwa, ledwa, nie powiem, że nie. Może pójdę do jakiegoś sklepu na shopping? O, akurat mam portfel przy sobie.
I to jest pierwsza z trzydziestu piątek, które muszę zrobić. Easy. Piona. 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 Mam już cztery z trzydziestu piątek. Dziękuję wam bardzo.
A jak? E, poznali, poznali, poznali. Git, kurde, tylko właśnie za bardzo się rzuca w oczy.
Siema, stary, przybierz piątkę? Pięć, dzięki. High five. Thank you. Dziewięć, dziesięć. Ja razie mam dziewięć piątek czy dziesięć? Kurde, to jest lipa, że nie pamiętam dokładnej ilości piątek. Piątka. <laughs> Uznajmy, że to była dziesiąta.
Racja, mogę być na przerwie. Mogę być na przerwie pracy, ale moje zadanie to udawaj, że jesteś w pracy. Naprawdę. Mnie zaraz.
Może znalazłbym jakieś takie damskie gacie czy coś? Bo tak ta sukienka taka mm, średnia, średnia. Znalazłem sukienkę, która jest zarąbista. I zobaczymy, czy w ogóle wejdzie na mnie.
Dziękuję bardzo. I zgarniam tak. Dziękuję bardzo. Czyli piętnaście piątek już zbitych.
Super, kochani, ogarnęliśmy króla. W sumie sam podbił, dziękuję bardzo. I teraz czyścimy krzesło, żeby y, zarobić na darmową matchę. Thank you very much, jesteś królem. Dobra, sprzątamy krzesło, ale musimy szybko, bo za momencik dosłownie e, Wiktoria zacznie szukać i wtedy e, już w ogóle nie będę miał czasu na schowanie się.
Tak, już siedemnaście piątek mam zrobionych. Jest to całkiem niezły wynik. Yeah, o, pięć, pięć i pięć. Yeah, dzięki. I dwadzieścia. dwadzieścia piątek zbitych. dwadzieścia jeden. Kurde, piątka.
Siema, Zbychu.
dwadzieścia dwa. Hej. dwadzieścia trzy. I piątka. dwadzieścia cztery. Nie no, ludzie sami pode mnie do piątki przychodzą. Pa, pa, uuu, dziękuję wam bardzo.
Uważasz, że krzesło jest wyczyszczone wystarczająco na szesnaście złotych?
Uważam, że twoja praca była bardzo elegancka i...
Mam nadzieję, że Bóg ci w dzieciach wynagrodzi. Masz dziewczynę?
Dzięki wielkie. Mama.
Kurde, bo mi chciałem ci zaproponować Wiktorię albo Malwinę, ale jak nie chcesz, to git.
Nie, dzięki. Podziękuję.
<laughs>
Lecę po dalsze piątki. Załóżmy, że mam dwadzieścia, dwadzieścia trzy. Raz, dwa i trzy. I jeszcze cztery piątki muszę zbić. Nie no, oczywiście, że chcę piątkę, nie? Pa. I z mamą też. Piątka. Dziękuję bardzo. dwadzieścia osiem, jeszcze dwie piątki. To jest chwila, moment. Dobra, łapię stopa piątkowego. Piątka. Dzięki. Kurde, no i co? Moje zadanie już jest zrobione jakby.
Król kupił matchę, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję, trzymaj się, mam nadzieję, że wygrasz.
Piona mordo i lecimy sobie dalej. Na razie, dziękuję ci najmocniej. Dobrze, kochani, mamy matchę, więc pierwsze zadanie jest zaliczone.
Teraz tak, patrzcie, wchodzę do sklepu, odpalam timer trzy minuty i udaję, że jestem pracownikiem sklepu.
Dobra, kupujemy sukienkę. Spróbujemy udawać kobietę.
Sukienka kupiona. Trzeba ją gdzieś ubrać, bo po prostu tak mi się chce.
Jest taka sprawa. Ja gram w chowanego dzisiaj. I czy mógłbym na maks czterdzieści minut sobie tutaj udawać, że coś przestawiam, czy coś?
Dostaliśmy naszą maczę, zadanie zaliczone. Ja szybko sobie wypiję i lecimy się gdzieś schować.
Patrzcie, teraz sobie chodzę po sklepiku. Nie chcę tak za bardzo w sieciówkach przykładać, bo wiem, że nie lubię, ale po prostu będę, będę ładnie ustawiać wszystko. Tutaj jeszcze o, tak żeby było ładnie. Tutaj wyrównam. Ładnie wyrównuję.
Dobra, słuchajcie, szybko wszedłem do toalety. Wika za chwilę zaczyna szukać. Ja szybko przebieram to.
Dobra, kochani, zostało im pół minuty i biegnę szukać tych gagatków.
To ja za chwilę wrócę tutaj. Teraz idę szybko zrobić jeszcze jedno zadanie, którym jest przymierzenie czegoś i spytanie się kogoś o ocenę.
Tak, jest idealna. I tu ramionczka. Ej, jaka dziołcha. Patrzcie na to. Eee? Kto by takiej nie chciał?
Dobra, ich czas minął. Najpierw idziemy do sklepu z ubraniami, bo tutaj, tutaj fajnie by było się schować.
O, ładna kurteczka. Przymierzam i zapytamy się kogoś o ocenkę.
Dobra, mamy miejsce. To jest dobre miejsce, kochani. Jesteśmy koło wyjścia ewakuacyjnego, więc teraz, kochani, robimy to, co typowy sprzątacz, czyli idziemy sprzątać.
Nie widzę Wiki, więc walę fiflaka. Peruka mi spadła. Uff. Muszę poprawić fryz.
Przepraszam bardzo, ja mam pytanko. Bo panie wyglądają, jakby się znały na ubieraniu. Ja mam pytanie, bo ja taką kurteczkę przymierzyłem sobie. Jak pani ocenia, jak wygląda w niej?
No dobrze pan wygląda, ale troszkę większa by.
Co nie? Większą? No, Dziękuję pani bardzo. I miłego dzionka. No i elegancko. Pani powiedziała, że ładna, tylko mogłaby być o rozmiar większa. Ale wiecie, co ja wam powiem? Nic z tym nie zrobię. Zamiast kupić większą kurtkę, ja schudnę, żeby zmieścić się w tą. <laughs>
Malwinka, jak się podoba mój nowy fit?
O my god, jakim cudem stała się taka seksowna blondynka?
Ładne, co? Ładne, co?
I skąd masz tą kieckę? Stąd?
Kupiłem sobie.
On w ogóle jest nie do poznania, serio.
Ja wykonałem swoje zadanie oraz zrobiłem swoje utrudnienie i uciekam do mojego pierwotnego spota, gdzie posiedzę sobie dziesięć piętnaście minut dla takiego upozorowania swojej kryjówki.
Ej, kurde, ja ogólnie bardzo dobrze czyszczę szyby.
Kurde, nie wiem co robić. O, jaka bluzka ładna. Dobra, nie, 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 nie rozpraszamy się. Ej, ale będą mieli ze mnie bekę, jak się tak dobrze przybrali i obok nich będę przechodzić.
Ej, wiecie co, jakby chowam się przed Wiktorią, nie, jakby musicie uciekać stąd, bo kurde, idźcie, idźcie, zasłońcie mnie, zasłońcie mnie, zasłońcie mnie, zasłońcie
Cześć! Nie mogę, dziewczynki, bo nagrywamy.
Ja pier... Co jest? Muszę stąd uciekać ogólnie. Ej, Wicki właśnie w tym momencie mnie praktycznie uratowały. Przyszły widzowie, teraz w tym momencie i Wiktoria, Wiktoria przeszła za nimi. Za nimi przeszła i Wicki mnie zasłoniły. Jezu, jakie cudowne, kocham was, uwielbiam was. Dzięki temu Wiktoria mnie nie znalazła. I teraz wysyłam selfie ze zdję- moim zdjęciem na grupę i uciekam stąd, uciekam stąd jak najszybciej. Dobra, selfie zrobione i wysyłam właśnie na grupę.
Oficjalnie tracę nadzieję. A co to za wiadomość? Czemu Michał wysłał swoje zdjęcie, jak wygląda?
Oh, I'm in my brat era. I'm in my brat era. I'm a slay queen. I'm in my brat era. Uwaga, walę teraz tutaj dwa fiflaki.
Idzie Wika, idzie Wika, idzie Wika.
Może tu. Właśnie to jest najgorsze, że oni się przemieszczają. I co z tego, że ja wejdę tu teraz, jak za minutę może być tu Malwina.
Trzeba tak zrobić tak zwane rozeznanie. Nie ma jej. Czy wy to widzieliście? Ja sobie kurde robię rozeznanie, a Wika mi tu przychodzi. Ja stąd idę, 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 ja się chować idę.
Jestem piękna, jestem bogata. Nic więcej w życiu mi nie trzeba. Teraz muszę dla swojego męża świni znaleźć jakieś ciuchy. Ciekawe, co ta moja świnia, ten Zbyszek robi teraz. Pewnie znowu na robocie.
Dobra, położę się tutaj, w tym miejscu się położę, bo tutaj dużo widać, a mogę się nieźle schować. Jestem położony. Kocham moich widzów. Z moich obserwacji wynika, że jestem tu zbyt bezpieczny. Wychodzimy ze sklepu z materacami i przywdziała moja... Wiktora tam jest, Wiktora tam jest.
Widzę go, widzę go. Jest, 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 jest.
Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Chyba mnie zobaczyła, chyba mnie zobaczyła.
Zbychu, mam cię! Jest! Zbychu, mam cię, mam cię!
O kim mowa?
Mam cię! Ja muszę szukać dalej.
Tak jak słyszeliście, zostałem znaleziony jako pierwszy. <laughs> Klasik. Ale to nic. Wracam teraz do punktu zbiórki. No i co? I następną rundę ja będę szukał. Kurde.
Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie jest Wiktoria. Teraz w tym momencie. Nie mam pojęcia, czy ona się cofnęła, czy ona gdzie jest. Więc teraz idziemy totalnie na ślepo.
E, panie, tu panu kapło coś. Panie, <laughs> żeś pan dwie plamy ominął. Stracisz. Drugi jesteś.
Serio?
No.
Kto był pierwszy?
Zbychu, przed chwilą.
Mmm, jakie ładne spodnie. Kurczę, ale na pewno nie są tak dobre jak produkty Boswena. Bo pamiętajcie, z kodem FAZA macie minus dziesięć procent na cały asortyment w sklepie. I co? Kupujcie, bo to są dobre i tanie rzeczy. No, jestem Jakub Jurek i lecimy dalej z odcinkiem.
Ej, ale oni wszyscy są tacy charakterystyczni, że mimo przebrań, to da się ich rozpoznać. Zbychu to Zbychu, Michu taki wysoki, ale Malwinka, mu Malwinka się chyba dobrze skitrała. Malwinka, idę po ciebie, ale ciekawe, gdzie jest Jurcyk.
Wstydzę się tutaj, ludzie patrzą na mnie jak na idiotę. No dobra, jeszcze jednego muszę zrobić.
No wiem, właśnie i do was tutaj idę.
Słyszę Wikę, słyszę Wikę. Pięć fiflaków zostało zrobionych. Wika mnie znajdzie. Nie ma szans. Nie ma szans, jestem w to za dobry.
Tutaj się mogę chować. I jeszcze żadna pani mnie stąd nie wy, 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 wywaliła. Ja tu sobie będę siedzieć póki co. A wy idźcie zobaczyć, co tam u reszty.
Jesteśmy w sklepie, w którym to pani pożyczyła mi tą właśnie blond perukę, za którą jestem jej bardzo wdzięczny. Dziękuję najmocniej pani z tego sklepu, jest pani wspaniała.
Dostawca, zielony, zielony dostawca. To przecież rzuca się w oczy jak nie wiem, a ja ślepa idę.
Pani mnie tu nie chce. Teraz to już w ogóle mi smutno. Chcę wyjść z tego sklepu.
Śmieszy mnie to, jak robimy kółka cały czas.
No bo ja już nie wiem, gdzie mam wcho...
Wika tam jest. Znalazła mnie.
Hmm, dostawca w sklepie z ubraniami. Proszę pana, ma pan ciepłą pizzę?
Nie.
Ale Malwinka bardzo dobre przybranie. Jedyne co, to po prostu wyglądasz jak bardzo mini, mini, y, mini dostawca i masz blond włosy ci wystają.
Kurde.
Uciekam, bo muszę szukać dalej. Dobra, gdzie może być Kuba? Nie mam pomysłu nawet, jak może wyglądać. Co on się przebrał za babę?
Przyszedłem sobie z panią chwilę poplotkować. Jedna z naszych koleżanek szuka. Ja stwierdziłem, że się tak odwrócę plecami.
Już rozumiem, jak faceci się czują na zakupach z babami.
Jeszcze sobie nową sukienkę kupiłem. O, co pani sądzi?
No super.
Ładna, co?
No, no.
Nogi, nogi mi trochę tak zakrywa te moje...
Wydłuża.
No, i tak u.
Bo tamto to łydki widać było.
No właśnie, nie? I taki owłosiony jeszcze nie... Nie ogoliłam po prostu dzisiaj.
No i mój czas minął. Widzowie, nie udało mi się znaleźć Kuby. Znalazłam tylko tą trójkę szajbusów. Dwie minuty i bym go znalazła! No przecież mnie zaraz coś strzeli.
Bo ty myślisz sobie, że ja tą perukę co?
Myślisz, że skąd ja to mam tą perukę?
Nie, no bez ja, jeszcze pani jumnął ze sklepu. Skubaniec, ale ładnie go pani wystroiła.
Wystroiła? A ty myślisz, że ta sukienka to gdzie ja ją znalazłem?
Gdzie?
Na shopping se normalnie poszedłem.
Z racji, że Wika znalazła mnie jako pierwszego, teraz muszę szukać. Losujcie swoje zadania i oraz utrudnienia. A teraz zaczynamy. Czas, start!
Słuchajcie, w tej rundzie zasady są trochę zmienione, ponieważ nie szukamy na pierwszym piętrze, tylko na drugim, czyli lecimy piętro wyżej.
Muszę ściskać piszczałki.
Tak.
Udawaj, że uciekasz przed fanami?
Muszę bacznie liczyć moje kroki, ponieważ moim utrudnieniem jest to, że mogę wykonać tylko sto kroków, a moim zadaniem jest to, że przez trzy minuty będę musiał udawać manekina. Ja lecę, a ty, Malwina, co masz?
Nie możesz wejść do żadnego sklepu. I krzyczysz trzy razy faza.
Hej, to jest druga runda. Właśnie się chowam i moim przebraniem z Wiką jest to, że jestem tatą, a ona jest babasem.
Cześć!
Cześć, kochany.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Za co jesteś przebrana?
Za ochroniarza.
A ja za turystę, widać.
No widać.
No ej, bo ja nie mogę tak sobie chodzić tego.
A co, przewieźć cię gdzieś? Potrzebujesz, żebym cię gdzieś przewiozła, to dawaj.
No dawaj.
Ej, ogólnie chciałem mieć takie dziecko. Serio.
Takie?
Dziecko, no. Właśnie przez to, że ja mam przebranie razem z Wiktorią, to nasze zadania i utrudnienia musimy praktycznie robić razem cały czas.
No, no.
Dobra, a ja ci powiem, co ja mam. Musisz wcisnąć komuś kit, że ktoś cię śledzi i jak ktoś będzie pytał o ciebie, to nic ta osoba nie wie. A drugim musisz chodzić tyłem.
Jaja se robisz.
Ale jaja, dobra, idziemy tak.
Ale lipa!
Słyszę? Twoje zadanie jest takie, że muszę uciekać, więc będę musiał uciekać tyłem.
<laughs> Bez kitu!
Dawaj tak.
Tak, pojedziesz?
No.
Turyści!
Ja mam, ja mam sto kroków do zrobienia i próbujemy ogarnąć transport.
Serio? A zgadnij, co ja mam.
Co? Tyłem?
Tak.
Bo ja już znalazłam ogólnie ci kryjówkę.
Patrz. Jaką?
Dobra, chodź na barana. Okej.
O, to ja mam twoje GoPro i swoje GoPro. No.
I idziemy.
A jaką masz kryjówkę?
Patrz, tu jest sklep z walizkami.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Proszę pani, niecodzienna sytuacja, ponieważ gramy w chowanego i jednym z moich zadań jest udawanie manekina przez trzy minuty. Dziękuję bardzo.
O, no widzisz to, co zostawiać cię tu, Kubuś?
Tak.
Myślę, że polepszyłam mój humor. Co? No i musimy się gdzieś tutaj schować. Ja po prostu będę chodzić. Ja będę zwiedzać i ja będę po prostu uciekać przed Zbigniewem.
Ej, nie, z ciebie, nie ze mnie.
Ludzie się z nas śmieją. What the fuck? Bo co?
Jezu, jakie dziecko mam niezdarne.
Ja się schowam i będę płakać.
Nie!
Eee.
Przestań.
Przestań. Przestań. Ej, realnie muszę znaleźć ci smoczek. <laughs> Żartuję. Żartuję.
Zostaw mnie.
Dobra.
Chcę innego tatę.
Nie, nie, nie zostawię dziecka. Wiktoria, nic się nie stało. Jedzonko, jesteś głodna.
Chcę czapkę i smoczek.
Uwaga. Raz. Dwa. Pierwsze dwa kroki zrobione. I teraz muszę znaleźć takie miejsce, żeby móc usiąść. Patrzcie, jak idealnie mnie Malwina przyprowadziła. Krzesła i lecimy. Trzy, cztery, piętnaście. I czekam, aż Zbyszek zacznie. Obecnie rozkładam się na kanapie. Chyba po prostu będę udawał, że śpię.
Co to za mamusia z dzidziusiem? Dzień dobry, dzidziusiu.
Ochrona?
Tak, co pani tutaj robi?
Co zrobiliśmy?
Pani mi chyba ukradła dziecko.
Au! On mnie nie ukradł, ja jestem serio jego córką, niepodobna?
Po prostu wyglądasz podejrzanie, koleżko. No to co? Chowamy się w strefie gastro.
O, biorę sobie plecak tu, cyk, czapka tak i się kładę.
Ma pani chwilkę? Pani co, jakby ktoś mnie śledzi. Jeżeli pani, ktokolwiek tu wejdzie i będzie się pytał o mnie, to coś mnie tu nie było, dobrze? Dobrze, super, dziękuję bardzo. Do widzenia, mnie tu nie było.
Dobra, patrzcie, co znalazłam. Automat, za którym można się schować. Patrzcie, normalnie można tu wejść. Ej, ja tutaj wchodzę, Boże, jak super.
Sprawdzimy, kiedy wymięknie.
Przestań.
<laughs> Ojeju, jakie ładne rzeczy.
Przestań. Przestań. Nie stać mi na to. Proszę mi to oddać.
Eee,
Przestań. Nie bierz już tyle. Kupimy jedną rzecz i stąd uciekamy, dostaniesz mleczko. Tatuś cię nakarmi.
eee, chcę do mamy.
Nie masz mamy, jesteś od dwóch ojców.
What the fuck?
Dobra, czyli oficjalnie zaczynamy szukanie w tym momencie.
Zbychu właśnie zaczął szukać. Ma czterdzieści minut na znalezienie nas. Ja obecnie siedzę, wtopiłem się w tłum, ponieważ leżę jak takie biedne dziecko z walizką i plecakiem.
Przestań.
O!
Przepraszam, przepraszam. Nie, za dużo, za dużo. Jest okej, jest okej, przestań. Proszę, jest okej. Proszę, proszę, proszę. Jest okej, jest okej. Jest okej?
Zepsułam automat. Ej, dobrze, zepsułam automat. Przed chwilą działał, czemu teraz nie działa? Chyba się naprawiło. Albo on nie działa od początku i sobie wkręcam.
Kurde, co ja mam zrobić? Pierwszy raz szukam w tak wielkim miejscu jak to. Wejdziemy najpierw do pierwszego sklepu, który jest z zewnątrz. I sobie taki szybki obchód, szybki obchód. Bez większego rozkminiania, tylko zobaczcie.
Ej, dobra, jak ja zobaczę Zbycha, to rzucam ten wózek i się zostawiam. Ja cię uratuję wtedy.
Ej, wiesz, że będziesz bezczelny?
Czemu bezczelny?
Bo dziecka się nie zostawia, lol.
Ej, ogólnie dziecko w takim wieku nie potrafi mówić.
Chyba mam plan wstępny.
Słyszałem, go donosi głos. Tak, jest okej.
Na razie nie chodzimy po sklepach, tylko żwawym krokiem idziemy prosto przed siebie. Jeśli kogoś znajdziemy...
O Jezu, przepraszam pana. Jezu, przepraszam. Przepraszam.
No nie.
Przepraszam pana.
Myślałem, że się wtopię.
To tu może ci widać z innego odcinka.
No wiem właśnie, to był mój minus. Ale co, ale ładnie się w miarę szczaiłem.
Śmieszne to było, to, to było dobre. Nie tracimy czasu, dzięki ci.
No dobra.
Lecimy dalej.
Jezu! Wiedziałem, żeby się gdzieś na ubocze, ale myślałem, że właśnie najciemniej pod latarnią uda mi się jak z Wiktorią. Wracamy na miejsce zbiórki, a wy lećcie zobaczyć, jak idzie Michałowi, Wice i Malwince. Elo!
Uwaga, uwaga. Chowam kamerkę. Spróbuję schować siebie.
Załóż ją. O, idealna! Zajebiście!
To jest głupota, bo kto normalnie chodzi w takiej czapce?
Ale twój strój ogólnie nie jest normalny i twoje dziecko nie jest normalne.
Nie widzę tutaj żadnego potencjału w tym sklepie. No nic, jeżeli ktoś tu się schował, to jest naprawdę dobrym chowającym się. Albo ja jestem po prostu bardzo A D H D-chowcem i nie wiem, gdzie to jest. Dobra, tutaj jest szansa, że na strefie jedzeniowej, restauracyjnej będzie ktokolwiek. Czuję to. Czuję, że ktoś tu będzie.
I teraz, uwaga, będę krzyczeć. Moje zadanie. Idzie, idzie, idzie.
Po nich się mogę wszystkiego spodziewać, więc sprawdzam dosyć dokładnie, ale też szybko, żeby nie tracić czasu.
Ale parkour.
Parkour! Za pusto. Damn, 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 chyba kogoś mam.
Faza, faza, faza.
O, chyba ktoś nie, nie zdąży zrobić swojego zadania.
Jak ty mnie tu zauważyłeś?
No bo ja parkura, ja wszędzie patrzę ogólnie. Dobra, dziękuję ci, lecę dalej.
No i dupa, zostałam znaleziona.
Dobrze się czujesz?
Nie.
Czego potrzebujesz?
Nowych perfum.
Taty nie stać.
Tata kłamie. Tata sobie kupił, dziecku nie kupił.
Dobra, wchodzę. Wchodząc tutaj jest albo big win, albo strata czasu i przegrywam to.
Super się bawię.
Ja też się super bawię. Fajnie, że jestem z tobą. O, sweet.
Bez gadania, szybko to robię, żeby nie stracić czasu.
<laughs> Masz tak mało lat, a się nauczyłeś takich rzeczy już?
Tata mnie nauczył. Wiesz, jakie było pierwsze słowo, które powiedział?
Kurde, nikogo nie ma?
Nie można nic przysiągać, bo kolega jest w sklepie i tutaj nas szuka. Można jakoś zeskanować?
No i to jest właśnie to, straciłem teraz dosłownie, no nie wiem ile, ale straciłem sporo czasu, w którym mógłbym coś porobić.
Przepraszam.
Nie, dzień mi to zrobił, naprawdę.
Tak?
Nie ma problemu. Mówię czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt.
Dziecko zapłaci.
Ja nie umiem zarabiać.
Daj. Przechodzi obok.
A najgorzej w ogóle byłoby, gdyby tutaj ktoś był za mną teraz i bym go nie zauważył.
Przepraszam, my gramy chowanego, wiesz?
Nie wracam się tam. Ej, ciężko, ciężko, tu jest za mało czasu na takie rzeczy.
Ale fart. Ej, tu jest ogólnie życiowy fart, co się właśnie stało.
No.
Czaisz to? Że on dosłownie tutaj przechodził?
Dobrze, kochani, kupiliśmy czapkę, więc teraz bardziej zasłaniamy moje włosy. Dobra, wychodzimy z tego sklepu?
No nie wiem. Tak. Idziemy w podróż.
Chłopie, jakie ogromne te sklepy są. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie, nie stresujmy się. Sprawdzę tylko ziemię. Czy nikt się nie chowa na ziemi? Nie widzę potencjalnych nóg. Dobra, trudno.
Dobra, ja bym tu zrobił twoje zadanie, że uciekamy.
Aaa, zostawcie nas!
O, zabawkowy!
Ja chcę nową zabawkę.
Przestań. To ja może opowiem ci bajkę na dobranoc. Na temat Micha i Karola w Wietnamie. Pewnego ranka Karol Fliz-Wiśniewski napisał do Michała Popiołka: Hej Michu, czy chcesz lecieć do, ze mną do Wietnamu? Ja powiedziałem, pewnie, chcę lecieć ze mną do Wietnamu. I tak właśnie zaczyna się piękna, przyjazna miłość. A może ja ci opowiem historię, jak dołączyłem do fazy? A powiedz mi, kim chcesz zostać, jak dorośniesz? Przestań. Ja. Cicho, cicho. Cicho, cicho. Ludzie przychodzą. La kotki dwa, siapataba.
Pomocy!
Możemy iść, jak chcesz.
Możemy.
Nasze... Podobało ci się tutaj? Dobrze się bawiłaś? Ej, realnie? Dajcie mi poradnik, jak zostać dobrym rodzicem.
O kurde, zamykamy sklep, no.
Musicie prześlizgnąć.
O. Ej, ja myślałem, że nas zamykają. Ile zostało czasu?
siedem minut.
siedem minut, dobra. Nie traćmy nadziei.
Jesteśmy tutaj, na jedzeniu. Realnie Zbycha widzieliśmy tylko raz. Wydaje mi się, że Zbychu mocno szuka po sklepach, tak szczerze. Cały czas, kochani, chodzimy tyłem. Teraz po prostu musimy dobrze się skitrać.
Gdyby ten chowany byłby jeszcze raz, to na następnym odcinku przybiorę się za dziecko w wózku. Będę w wózku i mi głowa tylko będzie wystawać w wózku. Przypał.
O kurde, chyba nas znalazł.
Pierdzielisz.
Słuchajcie, zostało pięć minut, a ja wygrałem grę, wygrałem grę. Udawajmy, że nie wiem, kto to jest.
Ale lipa, o nie.
Zostawiam cię, zostawiam cię.
Zostawił mnie!
Proszę, widzę Michała w wózku. Ja mówię, ogólnie nie wiem, o co chodzi. Może by sobie coś zjadł. Bo ogólnie jestem trochę głodny, ale... Ziomek! <laughs> Tak, teraz przed chwilą.
Znalazłeś mnie teraz?
Ja ci widziałem wcześniej, cię? I od razu wiem, gdzie jest druga osoba, chodźmy szybciej.
Nie!
Stary, nie bije dzieci.
Nie, piszę ci. Ej, jak, gdzie nas zobaczyłeś?
No tutaj jak stoisz tak.
Ej, nie płacz, nie płacz, nie płacz.
Znalazłem wszystkich!
A ja nie!
A my widzimy się jutro o siedemnastej trzydzieści. Faza!